Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga książkowego Górowianka. Dzisiaj zabieram Was w świat Enoli i niezwykłych zwierząt. Tom drugi. Polskie wydania e, zawierają w jednej książce w, e, dwa komiksy, dlatego e, nie ma tutaj tytułów tak jak w innych wydaniach, tylko są, pojawiają się e, tytuły tom pierwszy, tom drugi. No i tutaj mamy opowieści o olbrzymiej kałamarnicy i o Yeti. E, kałamarnica e, zrobi e, zadziwiające e, rzeczy. Atakuje rybaków. Ten potwór e, staje się e, takim zachętą do e, zatrudnienia pirata, żeby unieszkodliwił go. Na szczęście do akcji wkracza Enola, która potrafi znaleźć rozwiązania nawet najbardziej trudnych sytuacji. No i tutaj wkracza do akcji ze swoim sprzętem badawczym. Podobnie jest w przypadku Yeti. Enola wędruje w Himalaje i tam poszukuje roz- najlepszych rozwiązań uratowania Yeti, a tym samym uratowania mieszkańców. Polecam i do zobaczenia.